Hej, hej, przed nami Grand Prix Australii. No i zobaczmy, co tu mamy. Prawie dwa, w sumie dwa tygodnie. Mm. Fajne Grand Prix było. Myślałem, że zwyciężymy ze względu na to, że um, w miarę, znaczy według statystyk w sumie to mamy <clears throat> najlepsze auto, jeżeli chodzi o wysoką prędkość pokonywania zakrętów, no ale się nie udało. <laughs> Trudno, życie. E, kierowcy spadają, ale naprawdę druga pozycja mnie satysfakcjonuje w tym sezonie, chociaż kurczę, już poczułem tą chęć zwycięstw oczywiście, jak, jak tam tylko zaczęliśmy się zbliżać tak naprawdę. No mamy pięć milionów, też chcę finansowo to zrobić tak, żeby rozwinąć się na kolejny sezon, no bo nawet jak tutaj jesteśmy w stanie gdzieś tam powalczyć, ale widzę, że finalnie oni mają lepsze to tempo no, wyścigowe. No i no, od przyszłego sezonu Antonelli. No i chyba go wezmę. Biorę Antonellego, bo on ma szansę na lepszy rozwój niż Lawson. Sorry Lawson, <laughs> ogólnie. Ale tak, mamy Antonellego na kolejny sezon, więc w sumie wszystko podpisane już. Mm. No dobra, możemy tutaj skautować. Ten jest rezerwowy. No nawet też niezły. Myślę, Bermana można by było ściągnąć, myślę. Ale Antonelli, no faktycznie to jest największa gwiazda, może lepszy niż Pourchaire będzie. Zane. Jakiegoś młodziutkiego na tego rezerwowego, nie? Już Bianca, gdzie jest Bianca? Gdzie jest zatrudniony kierowca? Bianca Bustamante pięćdziesiąt osiem. Mm. Ale nie, no mamy zatrudnionych, także myślę, że nie ma co. Dyrektora technicznego jakiegoś? Zobaczę w sumie, kto będzie kolejny do zwolnienia, znaczy zwolnienia. cztery lata, pięć lat, dziesięć miesięcy już jest za niego ktoś, czyli cztery lata tu mamy. Dana Fallowsa. O, ci są, ten jest pięć lat, ten ma dziesięć miesięcy, cztery lata. Czyli w sumie nawet nie muszę nikogo, nie potrzebuję scoutów, bo po co? A, potrzebuję ich może do tych wydarzeń. Dobra, to niech sobie będą. Skauci, wiecie, tak żeby po prostu byli, ale nawet nie muszę skautować, bo naprawdę to jest no, nie, niepotrzebne. Jak będę potrzebował, to będę skautował. Myślałem, że też na przykład przychodzą nowi kierowcy, w sensie, że wiecie, jakiś tam komputer kreuje nowych juniorów, ale jak wszyscy juniorami za parę sezonów będą po dwadzieścia pięć lat, no to tak, no nie wiem, słabo.
Widzę, że nic się nie dzieje za bardzo. Mm, ankieta marzec i mówią, że ten, że cały personel jest do niczego, ci, że kierowcy są do niczego. Kierowcy są dobrzy, tylko ja nie mam kasy na lepszych kierowców. Inwestowanie, szybszy rozwój. Ym, o nie, raczej nie. <laughs> Sorry, Bianka, ale nie. Um, zoba- e, nie to, nie projekt, sorry. Chciałem zobaczyć tu. Podwozie, no możemy jeszcze jedno zrobić. Na razie nie potrzebujemy nic innego, więc lecimy. Tylne skrzydło jest dużo. E, zmieniłem na te gorsze części, tę drugą, drugą specyfikację, no i git. No to lecimy do Australii. Australia myślę, że nie będzie naszym torem. No nawet, że trzynasty. Myślę, że nie będzie naszym torem, dlatego e, no zobaczymy. Może wyścig się dobrze ułoży. Także lecimy. Hej, hej, witajcie w kwalifikacjach. No mamy sto procent wszędzie. Znaczy no tu nie mamy, ale to jest jedna możliwość, czyli robimy tak i u Lawsona siedem i pół, dwanaście i pół, sześć, cztery, trzy, cztery, zero, dziewięćdziesiąt pięć. A tutaj u Porsche mamy osiem, trzynaście, osiem, dwa, dwa, dziewięć, zero, dwa. E, patrzę jeszcze tylko na części, tak, jeszcze podwozie muszę zamontować, tylne skrzydło zamontowałem im wcześniej. No dobra, czyli wszystko mam, na tym całym silniku jedziemy. E, no to co, lecimy. osiemdziesiąt sześć stopni temperatura i niby ma padać, więc stopujemy i patrzymy.
So now we have green light.
No wydaje się, że będzie na koniec, y, padać. To pewnie wszyscy będą wyjeżdżać teraz. No, co by mnie przyblokowali, to ja poczekam. Teraz robią szybkie. I teraz będą mieć zjazdowe. Będziemy mieć pusty tor. Prawdopodobnie. <laughs> Nie będziemy musieli się przepychać. To jest takie, wiecie, minimalizacja, y, ryzyka. O, trochę słabo rozgrzałem opony. No ale dobra.
We think there is some rain coming.
Copy, copy.
I co, jest ktoś z przodu? Nie. Oni już tam zjeżdżają, Porsche nie powinien ich dogonić chyba. Mam nadzieję, że ich nie dogoni.
Pierwszy. No i tak to się robi. <laughs> A już ma wezwanie, dobra. Tutaj zrobiłem. Lawson szósty dopiero. O. Też ma wezwanie. No dobra, to raczej tam ci się nie poprawiam. Tu czekamy na Q dwa. jeden szesnaście widzę, że Porsche ma. No w treningach też McLaren był najlepszy. Więc widać było, że tu też byli wysoko. Um, no i na razie pokazuje, jakby były softy. To przejedźmy na softach. Nie wiem, czy będzie padać też w drugim treningu. Możliwe, że nie. Mm, zobaczmy. No i ma coś padać. Jak tam dogoni Leclerca? Możliwe. Ale Leclerc chyba powinien już ścisnąć, żeby zacząć kółko, więc...
Lawson szesnaście osiem, więc to nie jest dobry czas, szczerze mówiąc. Dobra, widzę, że zjeżdża Porsche. No, Porsche ma o wiele lepszy czas. szesnaście trzy i to jest czas, który mu chyba gwarantuje Q trzy. No, Lawson będzie musiał jeszcze raz przejechać. Ale to pod koniec. Jak się ten deszcz uspokoi. Bo teraz nie ma sensu. Nie wiem, czy będą wyjeżdżać oni w ogóle. Nikt nie wyjeżdża, to ja też nie wyjeżdżam. <laughs> No tak, nikt nie wyjeżdża, to jesteśmy w Q trzy. Okej, pięknie. Mamy Q trzy i na Q trzy pada. Więc te czasy nie są tu reprezentatywne. E, temperatura interów, szczerze mówiąc nie pamiętam. Ale pewnie coś koło softów. Oczywiście patrzymy na, na to, co się dzieje. Wychodzi na to, że na końcu będzie najlepiej. Więc czekamy, bo możliwe, że będą sliki. Dobra, na razie założę sliki, zobaczymy. Chociaż nie, będą intery na sto procent, bo nie spadnie aż tak. Ale może spadnie, że będzie D R S. Mam nadzieję, że zdążę przejechać kółko, bo tak wyjechałem, kurde, na styk. <laughs> No i chyba D R S będę miał. O, to będzie pole. Low są w ostatniej sekundzie znowu, ja nie mogę. A nie, nie ma. No nie ma D R S-u, ale no są najlepsze warunki, więc myślę, że nie powinni mieć tu chłopaki problemu. Będzie pierwsze, drugie miejsce na stówę. No i super kwalifikacje jeden dwa. Nie wiem, czemu oni nie pojechali. Jesteśmy ponad sekundę <laughs> szybsi, no bo były najlepsze warunki, a komputer nie wyjechał, bez sensu trochę. Takie rzeczy poniekąd mnie cieszą, że ja jestem w stanie, wiecie, wyłapać, no ale to było tak oczywiste, że nie wiem, no trochę głupio aż. No ale cóż, to tylko gra, zdarza się, więc McLareny za nami, Ferrari. Za nami Hamilton jest dość słaby. Nie wiem, czy jego staty w grze nie spadają ze względu na to, że jest starszy. E, może i tak. Red Bull, Sargeant lepszy od Sainza, to na pewno jest niespodzianka. No i cóż, dzięki, no i zapraszam na wyścig.